Serdecznie na dzisiejszym otwarciu dróg związkowych, tak to można powiedzieć, na symbolicznym poświęceniu wszystkich naszych inwestycji. Przed paru laty udało nam się założyć wspólnie związek Gmina Czersk, Gmina Czarna Woda, Gmina Osieczna i Śliwice, tak żebyśmy mogli pozyskać dla naszych mieszkańców środki na budowę naszej infrastruktury drogowej. I właśnie nam się to udało. Jednym z elementów tego naszego całego projektu jest droga, na której się znajdujemy, łącząca Okoniny Nadjeziorne z Główką. Jest to droga uczęszczana nie tylko przez turystów, ale naszych mieszkańców jako skrót do pracy, do naszych zakładów, ale również i otwarcie drogi dla turystów, gości naszych, którzy korzystają z naszych pięknych terenów, z naszych pięknych lasów, ośrodków czasowych. Tą drogą można dojechać do Główki, następnie do Okonin Nadjeziornych, później do Czerska, przez lasy na ścieżki rowerowe i zawodowych, żeby dojechać do Tucholi też można tą drogą. Także bardzo serdecznie witam na dzisiejszej uroczystości księdza Andrzeja Kosa, proboszcza naszej parafii. Witamy bardzo serdecznie. Braćka tobie. Udało się. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za
Tak symbolicznie tylko w tym miejscu pokropimy. Oczywiście błogosławieństwo Boże nie zna granic, tak jak Pan Bóg jest też wszędzie przenikający, tak Jego błogosławieństwo.